Cześć, cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na czwartkowym premierkowym drapingu. Dzisiaj przed nami premiera zdrapki 7, 13, 21. Zanim jednak przejdziemy do samej zdrapki, chciałam wszystkim podziękować za wszystkie łapeczki w górę, nowe subskrypcje i wszystkie komentarze pod moim ostatnim filmikiem. Cóż mogę więcej dodać do tego wstępu? Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Przed nami zdrapka, jak już powiedziałam, 7, 13, 21. Na dzisiejszy draping przygotowałam 6 takich zdrapek, czyli zainwestowaliśmy 30 zł. Czy coś nam dzisiaj wpadnie? Zobaczymy. Zdrapki wydawała pani z kolektury. Mają absolutnie różne rozstrzelone numery. Myślę, że zacznę od najniższego numeru, czyli od numeru 16 i potem będziemy sobie szli w górę kolejnych 5 zdrapek. Zasady. Zdrapujemy wszystkie symbole po prawej stronie zdrapki i szukamy siódemki. Wtedy wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Jeśli znajdziemy trzynastkę, mnożymy razy 2. Jeżeli 21, mnożymy razy 3. Oczywiście standardowo, jak w zdrapkach tego typu, wygrane sumują się. Do wygrania główna nagroda 200 tysięcy złotych. Zaczynamy. Test warstwy ścieralnej. No, taka trochę kiepska. Bardzo tępa, ale nie jest źle. 28. Niestety krzywo nadrukowana, jak to lotto. 26. Niestety. O, całkiem rozstrzelone, patrzcie. Dwójeczka. Niestety. 30. Trudno. 31. No, niestety. Szkoda, że nie 21. 9 też nie. O, 22, już prawie 21. Jeszcze troszkę i bym się ucieszyła, ale niestety. 23. No to też nie w naszym targecie. 29 i ostatnia z tej zdrapki to 4. Niestety zdrapka z numerem 16 nie przyniosła nam szczęścia. Zobaczmy zatem, jaka będzie kolejna zdrapka, a ma ona numer 22. Lecimy. Pogoda nas nie rozpieszcza, zdrapki chyba też nas nie rozpieszczają. Nie fajnie, nie fajnie. Ale może warto zacisnąć teraz kciuki, żeby coś tutaj się nam poprawiło chociaż. 18 też niestety. Dwójeczka. Trudno. Dziewiątka. Pustaczek.
19. Też nie. 23. No nie bardzo. 17. Też nie. 31. No niestety. Jest siódemka. Słuchajcie, jest siódemka. Ostatni symbol to był do zdrapania w tej zdrapce, także zaraz sobie zdrapiemy wygraną. Zobaczmy, co tutaj mamy. Piąteczkę, czyli mamy zwrocik za tą zdrapkę. Poszukajmy zatem kontrolnych. O, tam nie poszukałam kontrolnych, muszę też poszukać, ale to myślę, że na końcu. Tutaj są bardzo ładnie, 3 razy M. Mamy zwrocik w postaci 5 zł. Dobrze. Kolejna zdrapka ma numer 28 i startujemy. Ta tutaj tak wysoko nadrukowane, 31. No to niestety. 22. Trudno. Trójeczka. No też nie. 26. Przykro. 32. Też nie. 11. No poza zasięgiem. 12. Też nie. Czyżby następne było 13? Niestety 25. No trudno. Dwa symbole w tej zdrapce do końca. Jest 14. I ostatni symbol, zdrapka nasza numer 3, 29. Niestety zdrapka pusta. W takim razie pewnie z tej strony będą kontrolne. S, P i B. No i tutaj jest ten kod. Ewentualna wygrana, jeśli by wpadła. Zdrapka numer 4, z paczki numer 36 i lecimy. 28, 31, 14. No szukamy trzynastki, to jakoś tak to musi zawsze być. Trójeczka, 24, 17, 22. Oj, nieciekawie, nieciekawie, tylko jedna trafiona, czwórka, 2 do końca, 9 i ostatnie 19. No niestety. Kolejna zdrapka okazuje się pusta.
Kontrolne to potwierdzają. Tam na linię przegranych. Zdrapka z numerem 37. U nas ma numer 5. Sprawdzamy. 31. No niestety. 24. Też nie. 19. No pudło. 25. Pudło. 12. No też nie. 32. Pudło. 11. Nie bardzo. Trójeczka. Dwójeczka. To co, jedynka? 27. No niestety zdrapka z numerem 37 też jest dla nas pustakiem. Zdecydowanie ten dzisiejszy draping no jest <laughs> słabiutki. Jeszcze mamy jedną zdrapkę, ostatnią na dziś przygotowaną. Zobaczymy, czy będzie dla nas chociaż troszkę szczęśliwsza. Ojej, oj. Drapiemy. 4. No trudno. 27. No też nie. 24. Przykro mi. 26. No niestety. 18. Też nie bardzo. 19. No nie. 4 symbole zostały nam do końca. Szósteczka. Trudno. 23, no patrzcie jak blisko, ale jeszcze to nie jest 21, no kurczę. 11. Szkoda, że nie szukaliśmy 11 i 19, bo w każdej zdrapce chyba nam się trafiło, więc no szkoda. No i ostatnie tu 9. Niestety zdrapka z numerem 44 też się okazała pustakiem. Te kontrolne mamy gdzie? Mamy tutaj LZB. Wskazuje na to, że zdrapka z numerem 44 okazała się pustakiem. No cóż, przejdźmy do podsumowania dzisiejszego odcinka. Jak już mówiłam na początku, przygotowałam dzisiaj 6 zdrapek. Zdrapka z numerem 16, 28, 36, 37 i 44. Niestety okazały się być dla nas dzisiaj pustakami, a zdrapka z numerem 22 dała nam 5 zł. No nie poszło to jak myślałam.
Trudno, tak się zdarza. Raz na wozie, raz pod wozem, jak to mówią. Może następnym razem będzie lepiej. Zobaczymy. Cóż mogę wszystkim więcej powiedzieć dzisiaj? Dziękuję za miło spędzony czas, za oglądanie moich filmików i zapraszam do oglądania kolejnych. Do zobaczenia. Cześć!